Dzień dobry Państwu, to już osiemnasty tydzień ogrodowych czytań czwartkowych społecznego projektu realizowanego wspólnie z Gminnym Centrum Kultury w Skierdach w gminie Jabłonna. Macham serdecznie do wszystkich moich sąsiadów. Z inspiracji moim rodzimym teatrem Rampa. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wspierają ten projekt. Dziękuję Kwartalnikowi Literacko-Kulturalnemu LiryDram. Jest z nami Dom Kultury Świt, Prawie Poeci, Kultura w Kwarantannie, Okno na Poezję, Literacki Wolny Eter, Grupa Literyczna Na Krechę, Poeci Polscy kropka p l, CentrumKultury Jabłonna, Biblioteki Publiczne w Chotomowie, w Jabłonnie. Drodzy Państwo, dwadzieścia siedem udostępnień, mnóstwo prywatnych osób udostępnia na swoich portalach. Ja z całego serca Wam dziękuję. Rozrasta się ten projekt, rozrósł się bardzo, bardzo daleko poza polskie granice i być może dlatego ostatnie dwa tygodnie były rekordowe. Przyszło tyle wierszy, że mogłem obdzielić dwa czwartki, dlatego z całego serca przepraszam tych, którzy nie znajdą się w tym konkretnym czwartkowym tygodniu, ale po prostu było Was prawie czterdziestu autorów, więc prawie sto dwadzieścia wierszy przyszło. Jest sto sześćdziesiąt, a ja mogę wybrać tylko kilkanaście, więc nie przedłużam i zapraszam do dzisiejszego ogrodu. Aperitif to wiersz Magia. Barbara Orlowski przysłała taki oto piękny pejzaż. Maluję pędzlem moją wyobraźnię. O wschodzie słońca, w złocistych promieniach wiatr dosypał zapachu herbacianych róż, kokosu, słodkiego ananasa i pomarańczy. Czekam na plaży wygrzanej słońcem. Ziarnka piasku i muszelki przesypują się przez ręce. Ocean cicho szumi, szemrzy i gra. Muzyka pieści słowa w marzeniach i snach i tylko kolibry nad kwiatami zawiesiły się w powietrzu. Bardzo Pani Barbaro dziękuję za ten brazylijski krajobraz. Z bardzo daleka są wiersze, są z Nowego Jorku, Stany Zjednoczone, Skandynawia, kontynent i również Ameryka Południowa. Przechodzę do przekąski zimnej. Będzie sporo tęsknoty, sporo wspomnień, sporo miejsc, które Państwo opisujecie. Małgorzata Bożeszkowska, obraz z chmurą i gołębiem. Masz pokój z widokiem na chmury. Jakiś anioł wycina je z niderlandzkich płócien i wykleja nimi kaszubski pejzaż. Masz pokój z widokiem na morenowe wzgórza, z drzew utkaną makatkę bukową, przetykaną modrzewiowymi igłami, naszywaną kapliczkami wejherowskiej kalwarii.
Siadasz w fotelu na wprost okna. Nadchodzi pierwsza letnia burza, a za szybą anioł konnicka pośpiesznie zmienia dekoracje. Nożyczki i błyskawice lśnią na zmianę, rozrasta się niebo, a po chwili składa w kolaż z kaplicą i aniołem, gołębiem na parapecie. Dosiadam się w lewym dolnym rogu. Przepiękny obraz, przepiękna wycinanka. Dziękuję pani Małgorzato. Sałatka to dzisiaj przecudowny wręcz wiersz Marka Kubickiego, opowieści z tysiąca drugiej nocy, mojej znajomej nieznajomej. Gdy czas zabliźni wszystkie rany i namaluje znak na niebie, zbuduję tratwę z moich marzeń i popłyniemy gdzieś przed siebie. Jak pozytywkę cię nakręcę i będziesz mówić piękne słowa. Zapachnie wokół zamyśleniem i wszystko zacznie się od nowa. Znów mi opowiesz o miłości, o tym, co w sercu skryte drzemie. Czas swym ramieniem nas otoczy i podbijemy całą ziemię. Będę ci baśnie opowiadać, jakich nikt więcej nie usłyszy, a potem spojrzę tak na ciebie, że posiedzimy chwilę w ciszy. Dla ciebie zgadnę barwy tęczy, przeczytam siebie z wiatru pieśni. Wzlecimy razem nad widnokrąg nieodgadnieni, bezcieleśni. Na naszej wyspie wzejdą kwiaty i orchideje i strelicje. Sami będziemy decydować, kogo skażemy na banicję. Z uśmiechów pałac ci zbuduję, nakruszę szczęściem dookoła. A kiedy wszystko skończę wreszcie, to po imieniu cię zawołam. No, panie Marku, przepiękny obraz i ta znajoma nieznajoma. Wow. <clears throat> Zupa. Zupa to wiersz na głodzie Anny Przeździeckiej. Tęsknota. Tyle o niej, że boli, że żal, że głębię ma taką bez dna. Budzi uśpioną nadzieję, a ta rozpaczliwe słowa, gesty, gna na oślep, bo może. Bez końca wertuje albumy, listy wiąże czerwoną wstążką, po nocach ryczy w poduszkę, wyzbywszy się złudzeń i dumy. Tęsknota tak ma, że w końcu spopiela uczucia i osad apatii zostawia, zwilżany łzawą goryczą. Kiedy w końcu przeminie i minie lato, jesień czy zima, od nowa zatęsknisz jak głupi, bo miłość w tęsknocie się chowa. Innej miłości nie kupisz na głodzie. No, miłości nie da się kupić żadnej. Ech, chyba wszyscy wiemy, ale pani, pani Anno, Szuka, to dobrze. Taka zupa. Specjalność szefa kuchni. Kolejny wiersz z bardzo daleka. Ty mnie nie proś, bym milczała. Bożena Helena Mazur Nowak. Pani Bożeno, ten właśnie wybrałem. Trudno nie mówić, skoro serce płacze za tym, co na dnie głęboko ukryte. Trudno nie pisać, że tak za tym tęskni z dala od domu gdzieś na obczyźnie. Są jak ikony te moje wspomnienia. Dbam o nie, czule bardzo pielęgnuję i zamiast bajek wnuczce do uśpienia wyciągam z głowy pamięci obrazy. Choć babci nie ma, nadal w sercu mieszka ona i chatka nad rwącym strumieniem. Pamiętam dobrze, że była niebieska, w ogrodzie malwy, lwie paszcze i pszczoły, rozległe łąki makami czerwone i konkol w zbożu, z którym dziadek walczył, niebo błękitne, w górze bielik orzeł. Ja na tej łące puszczałam latawce. Biała kobyła o mięciutkich chrapach łeb kładła czule na moim ramieniu, a za stodołą młody źrebak hasał. Ja go goniłam dziecięcym spojrzeniem. Może już nigdy z bliska nie zobaczę tego, co mieszka w moim sercu na dnie. Za to napiszę, jak tęsknota przyjdzie, wyciągnę z serca to, co dla mnie ładne. A ty mnie nie proś więcej o milczenie, bo moje serce już nadto strudzone musi wypuścić to, co na dnie drzemie, aby wróciło łzami okraszone. No tęsknota, drodzy Państwo, przepięknie napisane i nikt panią, Pani Bożeno, nie będzie prosił, aby pani milczała. Niech pani pisze, niech pani krzyczy i więcej takich wierszy poprosimy. Danie główne, mięsne, wybrałem wiersz Bartosza Konopnickiego Po latach. Poranek przyniósł nowe zmartwienia i odrobinę ciszy. Zmarszczki pojawiają się w tempie geometrycznym, jak gdyby to było naturalne. Siwy włos ściele się gęściej. Jesteś chyba mądrzejszy o te lata, przez które nic się nie zmieniło. Poszedłeś dalej, cofnąłeś się o parę kroków, a może stoisz w kropce i wciskasz czas do kieszeni. Wow, zrobił na mnie wrażenie ten wiersz, panie Bartoszu. Sam się zacząłem zastanawiać, gdzie ja jestem. Z przodu, z tyłu, czy stoję w kropce. Co z tym czasem? Chyba każdy z nas stara się go wcisnąć do kieszeni. Dziękuję bardzo. Mamy rybne danie. Paulina Kotarska. Zacięty iluzjon.
Jest dziś tak wietrznie, jakby tęsknota pognała i zacisnęła się na szalikach ludzi zbyt mocno. Nie ma słów. Tak po prostu. Nie ma. Ani jednego. Rozlała się komuś butelka piwa na dziurawy chodnik. Przemieść tylko nogą, żeby wsiąkło w grunt poczucie straty. Przemieść tylko. Radzi ktoś życzliwy, tylko hipotetycznie. Upaprane palce z załamanych rąk otrząsnąć. Ciężko przejść nad tym do porządku dziennego, gdy w głowie świszczy mechanika kwantowa, a wielowiekowy dąb, któremu przyszło wypuścić korzenie tuż obok, płacze nad tragediami ludzkimi. Inni mieli gorzej. Przytula do skroni tylko poczucie szczęścia niesione w żółtej reklamówce. Dziurawa magia. Zacięty iluzją. Wow. Smutny wiersz, pani, pani Paulino. Smutny. Dlatego niemy jak danie rybne. Drób. Iza Smolarek. A z daleka wiersz kolejny. Dromadery. Z ust mi to wyjmij i ustaw się na straży mojego akcentu. Kiedy będę mówiła o nas miękko, z twardym S Z, z otwartym ogrodem na zimę. Schowam się, bez psa, który skamle i dziecka z ziemią między zębami, kiedy mnie przedstawisz. Nawet nie jestem stąd, ani z Walii, ani z Liverpoolu. Mam obce biodra. I sama nie wiem, gdzie mogę przyłożyć język, żeby nie zamarzł, albo nie zakwitł nagle ostrokrzewem. W którym boksie mam zasnąć i co przerzuć przed snem, a następnie jakie obrazy mogę wziąć między palce i rozmazać je na szybie między złotymi reliefami ze śliny, z ognia. Mój Boże kochany, co tam się dzieje z tymi rodakami za granicą? Tam się czują obcy, tu się czują obcy. Wow. Dziękuję pani Izo. Dziękuję pięknie za ten wiersz. Nie ma pani obcych bioder. Proszę się czuć tam jak u siebie. Jeżeli można tak się czuć oczywiście. Aleks Sławiński, Za kurtyną. Kolejny, wydaje mi się, wiersz też, który przyleciał do nas z daleka.
Moje buty na deszczu piszczą jak myszy. Każdy nieco inaczej w antykadencjach. Mam dziurawe lato i nie najlepszą wiosnę. Granatowe światy jakoś mi nie służą. Oglądam obłoki, kot też patrzy w niebo. Właśnie tutaj znalazł najpiękniejsze chmury. Deszczowa kurtyna, cięższa od stalowej. Kolejne dni spędzam w malutkim więzieniu. Mogę każdą książkę nasączyć olejem i poprawić wszystkie błędy tego świata. I filozofować z pieprzonym sierściuchem, kręcić porno, szydełkować, dźgać patelnię. Czas tonie w rynsztoku, piwo wywietrzało, cisza, harmonia i śmierć. Labilny układ. But suchy, nie piszczy, niebo czyste. Chcę wyjść, nie mam dokąd. Już nie umiem spojrzeć w słońce. No, granatowe światy. Nie wszystkim służą. Dziękuję, panie Aleksie. Dziękuję pięknie. Za kurtyną. Coś dla mnie. Ryże. Jakub Bednarczyk. Trzy w jednym. Taka potrawa. O świcie ciemnieją myśli i nieroztropnie byłoby wdawać się z samym sobą w dysputy. Szczególnie teraz, gdy pozostanie rozdartym prowadzi do niczego. Trza się zeszyć lub zaszyć. Słyszę dobrą radę. Szukam igły i nitki, wprawnej ręki. To może być głos rozsądku, chłodne piwo albo rejza po lumpach z rosołem. No wybór należy do pana, panie Jakubie. Oby się zszyć. Lepiej nie zaszywać. Danie jarskie. Bardzo trudny wiersz. Mam nadzieję, że uda mi się go przeczytać. Pan Marek Sisej Tymoszczuk rzucił mi prawdziwe wyzwanie. Rozstrzelił wiersz. Spróbuję go pozbierać dla państwa. Wybierać meble do kuchni i płytki do łazienki dla swojej pani, żeby ładne mieszkanie po sobie zostawić. I wnuki ważne są. Ty nie pytasz o żadne ja. Ja? Zwyczajnie tak. Jak obłoków osada raczej niechętnie, a nawet przypadkiem trącam struny światła. Wyjątkowo powolny taniec na raty, a nawet przypadkiem. Wróciły ptaki nad nasze jezioro, o czym nie będziemy. Nawet na raty. Przy zupełnie przypadkowej herbacie, jak żuraw z czaplą, a może przeciwnie. Sypniesz w ogień garść wspomnień, gdzie popiół wzbierze rubinu barwą list ostatni. Poruszy.
I spłynie. Bardziej niż byś oczekiwała listopadowo na dywan. Kto by mu, nam, mi wspominał nasze ciała, interpunkcje. Zupełnie nie na miejscu. Za oddechem oddech, serce tak rwące do biegu, twoje warkocze z czwartej C. Na oko całkiem nowe auto w skórze. Nasz status, statut, konstytucję, słowicze głosy, poemat spisany dreszczem topoli tamtego lata, gdyśmy ubywać poczęli, tak nieświadomi, tak od niechcenia, przypadkiem jeszcze. Interpunkcja zupełnie nie na miejscu. Tak, panie Marku. Mam nadzieję, że nie zawiodłem pana i, i słuchaczy. Dziękuję pięknie za ten wiersz. Wege to dzisiaj wiersz Sebastiana Kotowskiego. Bardzo smutny. Pierwsza trzydzieści. To chyba godzina, kiedy jego napisał. Znowu na siebie wpadliśmy. Późną nocą leżałem w swoim łóżku, a ty, jak siostra w szpitalu, chciałaś sprawdzić, czy u mnie wszystko w porządku. Czy tętno prawidłowe, czy puls w normie. Jakie ciśnienie, czy lepsze niż wcześniej, albo czy będzie mniejsze niż na dworze. Dzięki tobie wyjadłem brud z pomiędzy paznokci z poniedziałku, a dziś mamy sobotę. Włosy przeczesałem palcami dwa razy, jak nie z trzy. Przekonwertowałem dotychczasowe relacje, które łączyły mnie z ludźmi, z dwa razy, jak nie z trzy. Kosztowało mnie to kolejną nieprzespaną noc, dwie kłótnie z samym sobą, ciągłe przewracanie się na boki, ten wiersz. Ale co tam, czego się nie robi, żeby móc zasnąć i pokonać moją codzienną ścieżkę z Polbruku, kiedy jest lato, a ja jestem bez butów, a słońce zaczyna prażyć. W idealnym momencie, panie Sebastianie, ten wiersz nam się przydarzył. Dziękuję bardzo. Owoce morza. Marek Wołyński i jego widok z okna. Piękny wiersz. Wczesnym rankiem, gdy przez chmury prześwituje słońce, nad horyzontem widać sylwetki impresjonistów na plenerze, w rajskim ogrodzie, jak prowadzą pędzle po płótnach nieba. Gdyby tak jeszcze dzień spóźnił się choć chwilę, zanim opadną ostatnie drobinki snu.
Musiałem go tutaj wstawić, panie Marku. Dziękuję pięknie. Myślę, że Państwu również się spodobał. Czas na deser. Wiersz inny niż inne, jak zwykle w deserze. Taka śmieszna rymowanka. Rozbawił mnie ten wiersz. Bruno Sagan. Mimoza zbrzydła, neuroza ma skrzydła, popiół ze środy jak miód lipcowy, słodki, gęsty, kroplisty. Kto dziś pisze listy? Brak słów, brak wzruszeń, brak codziennych poruszeń. Czas nie płynie, woda we młynie ciężka się staje. Biegnę na ruczaje, patrzę i szukam. Rozglądam się wokół, gdzie jest ten człowiek z sercem jak sokół. Żaba skacze, kura gdacze, bo w las poszła. Cała radosna, tu robak, tu skrobak, tu mucha, tam skucha. Codzienna zawierucha. Panie Bruno, rozbawił mnie ten wiersz bardzo. Myślę, że Państwa również. I przed zakończeniem taki deser warto jest sobie skonsumować. Na zakończenie przepiękny, strzemienny Kazimierz Kochański, jego wiersz Zaploty. Otworzył się widnokrąg, zajrzało nieznajome, dziwnie, nie nieśmiałe. Jakby wypadło coś z rąk, nice zmieniły stronę. Stałe się stało niestałe. W deklinacji rozgardiaż, w bezładzie wstyd się gubi, jasne, nieprzejrzyste. W pasjansie o dziwo mariaż, więc kogoś ktoś poślubi, to wróżby oczywiste. Gnębi cię środek koła, tak pętla ciśnie szyję, rzucasz szkic na papier. Chciałbyś, by ktoś zawołał, ale to pies wyje, bo pora wyjść na spacer. To już koniec siedemnastych ogrodowych czytań czwartkowych. Dziękuję pięknie. Bardzo liczę na wasze łapki na YouTubie, bardzo liczę na subskrypcje. Jest ich ponad sto pięćdziesiąt, moi drodzy. I do zobaczenia za tydzień.